Nie chce mi się. Dzień dobry, zapraszam na Get Ready With Me, tak po prostu. Ogólnie bardzo długo mnie nie było na tym kanale, więc no, nie było żadnego Get Ready With Me, więc właśnie teraz będzie następne, gdzie trochę mi się zmieniła rutyna pielęgnacyjna, więc teraz Wam pokażę, jaką, co używam. Ponieważ że odkryłam, że mam trądzik, to używam takiego żelu. No, ten jest z Was trądzik i tonik i ten krem z samej serii, co ten żel. Tego nie mogę Wam do końca w stu procentach polecić, bo używam go dopiero od może tygodnia, więc jak będę go trochę dłużej używała, tak z około miesiąc, to wtedy Wam powiem, czy, czy Wam polecam. Więc lecimy umyć twarz. Mokry szczur. Teraz tonik i krem. I to wszystko z mojej pielęgnacji, tylko sobie jeszcze dam na usta Carmex. I przechodzimy do wybierania outfitu. Postanowiłam, że ubiorę sobie to body z Sheina. I może do tego tą bluzkę. Nie jestem za bardzo pewna, jak to będzie wyglądało. Ciemno z ciemnym. Ale jak najwyżej nie, to coś innego wykombinuję. Przymierzamy. Szczerze nie myślę, że to jakoś źle wygląda. To wygląda jak takie normalne spodenki, tylko że to jest body. A ta bluzka tak... No, myślę, że może być. Uczeszmy sobie teraz włoski. Dobra, włosy z trudem, ale uczesane. I nie wiem, czy mamy może je w klamerkę spiąć, czy po prostu zostawić rozpuszczone, ale raczej zostawię rozpuszczone. Bo przyznam się, że nie lubię mieć spiętych włosów. Ej, widzicie sobie, co uświadomiłam? Że praktycznie jeszcze ten tydzień, to teraz będzie, i są wakacje. Jeszcze może jakąś mgiełkę? Tą? Chyba jedną wystarczy. I to tyle. Pa!